Stary, odkryłem kod na nielimitowaną motywację. Za każdym razem, kiedy myślimy o zrobieniu czegoś, na przykład zrobienie treningu, to myślimy sobie o tym, że zajmie nam to dwie godziny, będę musiał się potem umyć, będę musiał potem coś zjeść, bo będę głodny i tak dalej. Cały czas zwracamy uwagę na te wszystkie negatywne rzeczy, na te koszty, które musimy ponieść, ale nie zwracamy uwagi na te zajebiste rzeczy, które dostaniemy. Na przykład będziesz w lepszej formie, będziesz dłużej żył, bo twoje serce będzie miało niższy heart rate max. Będziesz zajebiście wyglądał, będziesz mógł przyciągnąć lepszą partnerkę albo bardziej się podobać swojemu obecnemu partnerowi, partnerce. Nie zwracamy uwagi na te zajebiste rzeczy i właśnie chodzi bardziej o to, żeby zwracać uwagę na te zajebiste rzeczy, bo z automatu patrzymy na te negatywne, a o tych pozytywnych myślimy dopiero gdzieś tam później albo wcale. I to jest właśnie wybitne, że możemy sobie popatrzeć na te pozytywne rzeczy i od razu się zhypować i przychodzi ta cała motywacja. A drugą rzeczą, którą można zrobić, żeby mieć właśnie nielimitowaną motywację, to zacząć działać. Nieważne jak się czujemy, nieważne czy jesteśmy zmotywowani, czy nie jesteśmy zmotywowani, to zaczynamy działać i wtedy motywacja sama przychodzi. Mówił o tym nawet Picasso, że natchnienie, inspiracja nigdy nie zastaje go tego, tylko zwykle zastaje go przy pracy. On zaczynał robić i dopiero potem przychodziła ta motywacja, inspiracja i dopiero się jeszcze bardziej nakręcał i nakręcał. To jest właśnie najcięższe, bo wszyscy uważają, w tym ja kiedyś tak uważałem, że najważniejsze to jest zrobienie całego tego zadania. Najtrudniejsze to jest zrobienie tego całego ogromu pracy, który mamy przed sobą. Ale nie. Najtrudniejszym jest to, żeby po prostu zacząć działać. Tu jest cała blokada, bo kiedy zaczniemy działać, idzie, nie? Wszystko jedzie, jedziemy sobie i odhaczamy zadanie, a potem mamy ochotę jeszcze zrobić jeszcze jedno, bo jesteśmy już tak nakręceni pozytywnie. I o to chodzi. Najciężej jest zacząć, więc po prostu zaczynając mamy nielimitowany hak do motywacji, bo nieważne co się stanie, to znajdziemy tą motywację i zrobimy co trzeba. Tyle ode mnie, trzymaj się.